Moi mili, dzisiaj zapraszam Was na kolejną Vinyasa Fat Burning oraz jogę na elastyczne biodra, sesja pomocna do padmasany, do pozycji lotosu oraz do otwarcia ciała, do mostków. Wykonamy sekwencję, która została stworzona w latach 90. przez Shiva Rea, sekwencję tańczącego wojownika. Jest to sekwencja rozgrzewająca dla osób średnio zaawansowanych, dlatego modyfikujecie ją spokojnie według własnych zakresów ruchów. Zaczniemy sobie od klasycznych, bardziej powitań słońca i rozgrzewki, a później przejdziemy płynnie w elastyczną sekwencję Dancing Warrior, otwierającą nasze biodra. Przygotujcie dwa klocki do jogi, stabilne, korkowe, drewniane. Przechodzimy sobie do siadu na piętach. Naszą rozgrzewkę powitania słońca i Dancing Warriora, czyli sekwencję tańczącego wojownika, umieszczę na blogu również jako oddzielną rozgrzewkę. Możecie ją wykonywać zawsze, właśnie w ramach przygotowania ciała do mocnej sesji albo zupełnie autonomicznie jako część praktyki krótkiej, jeśli potrzebujecie szybkiej energii, szybkiego rozgrzania, szybkiego treningu. Siadamy w siadzie Vajrasany, pozycja pioruna, plecy proste, siad na piętach, podbródek do mostka, wyobraź sobie piłeczkę tenisową pod podbródkiem, opuść go lekko, wydłużając szyję. Z wydechem opuść barki w dół, doklej łopatki do pleców, uaktywnij mula bandę, mięśnie poprzeczne brzucha, mięśnie dna miednicy pracują na wdechu i na wydechu. Spójrz przed siebie, zacznij oddychać nosem, włączając oddech ujjayi, czyli szum powietrza w gardle. Głębokie wdechy i długie wydechy. Głęboki wdech. Złącz kciuki i palce wskazujące, palce dłoni w dół, nadgarstki na kolanach. Długi wydech. Głęboki wdech. Długi wydech. Z wdechem poczuj energię napływającą do ciała. Z wydechem usuwaj wszystkie toksyny, wszystkie emocje, uwalniaj ciało i umysł. Głęboki wdech.
Długi wydech, wciągaj dół brzucha, wczuj się w rytm oddechu. Głęboki wdech i długi wydech, zachowaj płynność w oddechach, szum powietrza w gardle, oddech u dziadzi. Głęboki wdech. Z wydechem złącz dłonie przed sercem. Wdech, spleć palce dłoni, unosimy ramiona w górę tak wysoko jak możesz, bez podciągania barków w górę do uszu, bez wypychania klatki, brzuch zassany. I na wydechu wciągając brzuch, dłonie przed serce, skręt w prawą stronę. Lewa dłoń na prawe kolano, prawa za plecy. I wdech, powrót do centrum, złącz dłonie. I wydech, wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę. Prawa łapka na lewe kolano, lewa za plecy. I wdech, ramiona w górę, centrum, barki w dół od uszu, mocny brzuch. Wydech, dłonie za plecy, palce dłoni w dół do bioder. Wdech w pozycji. I z wydechem mała rozgrzewka, pozycja dziecka. Przenosimy ramiona do przodu, przeciągamy się. I wdech, klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, podwiń palce stóp. I wydech, pies z głową w dół, pięty mogą być jeszcze nad matą. I wdech, krok do przodu, stopy na szerokość bioder. Wydech, skłon, luźne ramiona. Wdech, zroluj się w górę, ramiona nad głowę, podwiń kość ogonową, mocny brzuch. Wydech, samasthiti i dłonie przed serce. I wdech, ramiona w górę, barki w dół od uszu, mocny brzuch. I wydech, dłonie na matę, zmiękczamy kolana. Wdech, deseczka. Podwiń kość ogonową, mocny brzuch. Uwaga, jeśli nie robisz klasycznej czaturangi, to z wydechem kolana, biodra, klatka piersiowa, czoło na matę, ten wariant. I z wdechem kobra unosimy klatkę w górę, łokcie blisko tułowia, łopatki do pleców, mocny brzuch, podbródek lekko do mostka. I wydech, podwiń palce stóp, pies z głową w dół. Z wdechem mocno zapierając się dłońmi o matę, kolana na matę, klęk podparty, mocny brzuch. I wydech, okrągłe plecy. Głęboki wdech, krowa. Wydech, kot, okrągłe plecy. Wdech, krowa. I wydech, kot, wczuj się w rytm ciała. I wdech, krowa. I z wydechem kot siadamy na piętach, przyciągamy się ramionami do przodu. Wdech, doklej pośladki do pięt, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, dłonie za plecy, opuszki palców dłoni lub całe wnętrze na matę. Wdech, rozciągnij klatkę.
I wydech, pozycja dziecka, ramiona przed siebie. Wdech, klęk podparty, płynnym ruchem podwiń palce stóp, plecy neutralne. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa noga w górę, przeciągnij się, równe biodra. I wydech, prawa stopa między dłonie, prawe kolano nad kostką, lewe na matę. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, dłonie na matę, unosimy lewe kolano, pies z głową w dół. I wdech, lewa noga wysoko w górę, przeciągnij się, równe biodra. I wydech, lewa stopa między dłonie, lewe kolano nad kostką, prawe na matę. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę, barki w dół od uszu, mocny brzuch. I wydech, dłonie na matę, pies z głową w dół. I wdech, przejdź do przodu maty, stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon, lekki akcent, przeciągamy się, spleć palce dłoni, rozciągamy barki, ramiona. I z wdechem zmień splot palców dłoni, ostatni mały palec o jeden palec w górę. I wydech, ramiona w dół. Wdech, zroluj się ramiona nad głowę, podwiń kość ogonową, mocny brzuch, barki w dół od uszu. Wydech, samasthiti, dłonie przed serce. Wdech, ramiona w górę. Wydech, skłon dłonie na matę, zmiękcz kolana. Wdech, deseczka, uwaga, klasyczna chaturanga. Wydech, chaturanga, jeśli nie chcesz jej robić, pamiętaj pierwszą wersję, przechodź przez nią. I wdech, pies głową w górę, jeśli go nie robisz, możesz przechodzić przez kobrę. Wydech, palce stóp na matę, pies głową w dół. I wdech, prawa noga wysoko w górę, równe biodra. I wydech, prawa stopa między dłonie, prawe kolano nad kostką, lewe na matę. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę, podwiń kość ogonową, modyfikacja. Wydech, dłonie przed serce, skręt w prawą stronę, lewy łokieć za prawe kolano. I weź wdech w pozycji, odpychaj się od prawej stopy. I wydech, wciągnij brzuch, wracamy dłońmi na matę, unosimy lewe kolano, pies. I wdech, lewa noga wysoko w górę, przeciągnij się, równe biodra. I wydech, lewa stopa między dłonie, lewe kolano nad kostką, prawe na matę. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę, barki w dół od uszu, mocny brzuch. I wydech, wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę, prawy łokieć za lewe kolano, skręt w Anjaneyasanie. I wdech, mocno odpychaj się od lewej stopy. I wydech, wciągnij brzuch, wróć dłońmi na matę, unosimy prawe kolano, pies z głową w dół. Wdech, klęk podparty, kolana na matę, dłonie pod barki. I wydech, kot, zaokrąglamy plecy, przeciągamy się. Wydech, krowa.
Wydech, kot, głębokie, szumiące oddechy. I wdech, krowa. I wydech, kot, usiądź na piętach. Wdech, doklej pięty, mocno doklej pośladki do pięt, unosimy ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, przenieś dłonie za plecy, palce dłoni w dół do bioder, rozciągamy klatkę. Głęboki wdech. I wydech, wciągnij brzuch, pozycja dziecka, ramiona przed siebie. I wdech, klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wydech, pies z głową w dół. Wydech, krok do przodu maty, stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon, tym razem chwyt za przeciwne łokcie. I z wdechem zmień splot dłoni na łokciach. Wydech, puść luźno ramiona w dół do maty. I wdech, zroluj się w górę, unieś ramiona nad głowę, podwiń kość ogonową, mocny brzuch, barki w dół od uszu. Wydech, dłonie przed serce, samasthiti. I wdech, ramiona w górę. Powitanie słońca B, wydech, złącz stopy, dłonie przed serce. I wdech, Utkatasana, krzesełko, podwiń kość ogonową, siadamy w tył na niewidzialnym krześle. I wydech, dłonie na matę. Wdech, proste plecy, wspięcie, być może na opuszki palców dłoni. I wydech, przejdź do czaturangi, dowolny wariant, pierwsza albo druga. Wdech, pies głową w górę albo kobra. I wydech, pies głową w dół, mocno odepchnij sidłami od maty. Wdech, prawa stopa do przodu do wojownika pierwszego, lewa stopa 60 stopni do boku. Unosimy ramiona w górę, podwijamy kość ogonową, prawe kolano nie wychodzi przed kostkę. I wydech, dłonie na matę, wróć do czaturangi, mocny brzuch. I wdech, pies głową w górę albo kobra. I wydech, pies głową w dół. Wdech, tym razem lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, prawa 60 stopni do boku, ramiona w górę, podwiń kość ogonową, kolano z przodu nie wyprzedza stopy. I wydech, dłonie na matę, czaturanga, dowolny wariant. Wdech, pies głową w górę. Wydech, pies głową w dół. Wdech, przejdź do przodu, stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon.
I wdech, stopy na szerokość bioder lub złączone, Utkatasana, krzesełko, podwiń kość ogonową, ramiona w górę, barki w dół od uszu. Wydech. Samasthiti. Wdech, Utkatasana, krzesełko, siadamy w tył na niewidocznym krześle, podwijamy kość ogonową. I wydech, dłonie na matę, skłon. I wdech, spójrz przed siebie, na chwileczkę proste plecy. Wydech, chaturanga, dowolny wariant. Wdech, pies głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa do wojownika pierwszego, ramiona w górę, wyrównaj biodra. I wydech, dłonie na matę, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, ramiona w górę, wyrównaj biodra. Mocny brzuch. I wydech, dłonie na matę, chaturanga, dowolny wariant. I wdech, pies głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, krok do przodu, stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon. I wdech, stopy rozłączone lub złączone, Utkatasana. Krzesełko, podwiń kość ogonową. Z wydechem Samasthiti. Vinyasa klasyczna, wdech, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, zmiękcz kolana, wróć do deseczki, podwiń kość ogonową. I wydech, chaturanga, kolana, biodra. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I wdech, krok do przodu. Stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon. Wdech, zroluj się w górę, ramiona nad głowę, barki w dół od uszu, podwiń kość ogonową. I wydech, Samasthiti, dłonie przed serce. I jeszcze raz wdech, ramiona w górę. I wydech, skłon, dłonie na matę. I wdech, deseczka, podwiń kość ogonową. Wydech, chaturanga. Wdech, pies głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Zostajemy. Zaczynamy tańczącego wojownika. Wdech, prawa noga w górę, wyrównaj biodra.
Wydech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy, lewa stopa 60 stopni do boku. I wdech, wojownik pierwszy, podwij kość ogonową. Wydech, otwórz się do wojownika drugiego, kolano nie chodzi na boki, ramiona na boki. I wdech, odwracamy wojownika, lewe ramię na lewą nogę, przeciągamy się, rozciągamy prawy bok ciała. Kąt rozciągnięty, wydech, wciągnij brzuch, prawy łokieć na prawe udo, lewe ramię proste albo prawa dłoń na zewnętrzną stronę prawej kostki. Utthita Parsvakonasana. I wdech, wróć do wojownika drugiego, płynnym ruchem, mocny brzuch. Z wydechem zmiękcz tylne kolano, dłonie do przodu, przechodzimy do czaturangi od razu. I wdech, pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół. Druga strona. Wdech, lewa noga w górę, wyrównaj biodra. I wydech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, prawa stopa 60 stopni do boku. I wdech, ramiona w górę, wyrównaj biodra, wojownik pierwszy, mocny brzuch. I wydech, wciągnij pępek. Otwieramy stopy szerzej, wojownik drugi, z przodu kolano nieruchome nad kostką. I wdech, odwracamy wojownika, prawe ramię na prawą nogę, rozciągamy lewy bok ciała. I wydech, wciągnij brzuch, Utthita Parsvakonasana, kąt rozciągnięty, wariant z lewym łokciem na lewym udzie, prawe ramię przedłużenie prawego boku albo lewa dłoń na zewnętrznej stronie lewej kostki. I wydech, wciągnij brzuch, wojownik drugi, wracamy. Ramiona szeroko, mocny pępek. Powolutku wdech. Zmiękcz tylne prawe kolano. Z wydechem przechodzimy do czaturangi. Podwij kość ogonową, mocny brzuch. I wdech, pies głową w górę. Wydech, pies głową w dół. Wdech, prawa noga wysoko w górę, równe biodra. Wydech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy. Lewa 60 stopni do boku. Wdech, ramiona w górę, wojownik pierwszy, wyrównaj biodra. I wydech, wojownik drugi, ramiona szeroko. Wdech, lewe ramię na lewą nogę, reverse warrior, odwrócony wojownik. I wydech, wciągnij brzuch, Utthita Parsvakonasana, dowolny wariant. I wdech, wojownik drugi. Wydech, wciągnij brzuch, zmiękczasz lewe kolano. Przechodzimy do czaturangi od razu. I wdech, pies z głową w górę.
Wydech, pies z głową w dół, wejdź w rytm wojowników. Wdech, lewa noga wysoko w górę, równe biodra. Wydech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, prawa 60 stopni do boku. I wdech, wojownik pierwszy, ramiona w górę. Podwin kość ogonową, mocny brzuch. Wydech, wojownik drugi, stopy szerzej. I wdech, odwracamy wojownika. Prawa dłoń na prawą nogę, rozciągamy lewy bok. I wydech, dowolny wariant Utthita Parśwa Konasana, kąt rozciągnięty. I wdech, wojownik drugi. Wydech, wciągnij brzuch miękkie, prawe kolano, dłonie na matę. Chaturanga. I wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa noga w górę, równe biodra. I wydech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy. Wdech, ramiona w górę, wojownik pierwszy. Wydech, wojownik drugi. Wdech, lewe ramię na lewą nogę, odwracamy wojownika. I wydech, Utthita Parśwa Konasana, dowolny wariant. I wdech, wojownik drugi, wróć. Wydech, wciągnij brzuch, chaturanga. Wdech, pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół. I wdech, lewa noga wysoko w górę, równe biodra. Wydech, lewa stopa do wojownika pierwszego. Wdech, wojownik pierwszy, wyrównaj biodra, mocny brzuch, barki w dół od uszu, nie zapominaj. I wydech, wojownik drugi, otwieramy nogi szerzej, ramiona do boku. I wdech, prawe ramię na prawą nogę, reverse warrior, odwracamy wojownika. I wydech, Utthita Parśwa Konasana, dowolny wariant. Mocne nogi. I wdech, wojownik drugi. I wydech, zmiękcz prawe kolano. Chaturanga. Czujesz moc. Wdech, pies głową w górę. Jeszcze 3 razy. I wydech, pies głową w dół. I wdech, prawa noga wysoko w górę, równe biodra. Wydech, wojownik pierwszy, prawa stopa do przodu. Wdech, wyrównaj biodra, ramiona w górę, wojownik pierwszy. I wydech, wojownik drugi. Wdech, odwróć wojownika, lewe ramię na lewą nogę. I wydech, Utthita Parśwa Konasana. Dowolny wariant. I wdech, wojownik drugi, mocny brzuch. I wydech, zmiękczamy kolano, nogi z tyłu. Chaturanga. Druga strona. Wdech, pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół.
I wdech, lewa noga wysoko w górę, równe biodra. I wydech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy. Wydech, wyrównaj biodra, ramiona w górę, wojownik pierwszy, mocny brzuch, podwijaj kość ogonową. I wydech, wojownik drugi, stopy szerzej. Wdech, reverse warrior, prawe ramię na prawą nogę, odwracamy wojownika. I wydech, Utthita Parsvakonasana, łokieć na kolano albo lewa dłoń po zewnętrznej stronie lewej kostki. I wdech, wróć do wojownika, ciężar ciała rozkładaj równomiernie, prawa, lewa noga. I wydech, zmiękcz tylne kolano. Idziemy sobie do czaturangi, mocny brzuch, pilnuj rytmu. Wdech, pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół, jeszcze dwa razy. I wdech, prawa noga wysoko w górę, równe biodra. I wydech, prawa stopa między dłonie, wojownik pierwszy, lewa stopa 60 stopni do boku. Wdech, ramiona w górę, wojownik pierwszy, wyrównaj biodra, podwieź kość ogonową, barki w dół. I wydech, wojownik drugi, szerszy rozkrok, kolano z przodu nad kostką nieruchome. Wdech, odwracaj wojownika, lewe ramię na lewą nogę, rozciągamy prawy bok. I wydech, Utthita Parsvakonasana, wariant z łokciem na prawym udzie albo prawa dłoń na zewnętrzną stronę prawej kostki. I wdech, wojownik drugi, powrót z gracją, mocny brzuch. I wydech, zmiękczaj lewe kolano, dłonie na matę, chaturanga. Wdech, pies głową w górę. Daję popalić, fajna sekwencja fat burning. Wydech, pies głową w dół. I wdech, lewa noga wysoko w górę, równe biodra. I wydech, lewa stopa między dłonie, prawa stopa 60 stopni, wojownik pierwszy. Wdech, ramiona w górę, podwiń kość ogonową, wyrównaj biodra w wojowniku. I wydech, wojownik drugi, stopy szerzej, z przodu kolano nie kołysze się, jest nad kostką. I wdech, odwracamy wojownika, prawe ramię na prawą nogę, rozciągnij lewy bok ciała. I wydech, Utthita Parsvakonasana, lewy łokieć na lewe udo albo lewa dłoń po zewnętrznej stronie lewej kostki. I wdech, wróć do wojownika drugiego, mocny brzuch. I wydech, zmiękcz lekko prawe kolano, dłonie na matę. Chaturanga na wydechu. Wdech, pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół. Jeszcze po jednym razie na każdą stronę. Wdech, prawa noga wysoko w górę, równe biodra. I wydech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy. Wdech, ramiona w górę, wojownik pierwszy, równe biodra, mocny brzuch. I wydech, wojownik drugi, stopy szerzej, ciężar ciała równomiernie prawa, lewa. I wdech, odwróć wojownika, lewe ramię na lewą nogę. Wydech, Utthita Parsvakonasana, prawa dłoń na zewnętrzną stronę prawej kostki. I wdech, wojownik drugi, mocny brzuch, zmiękczamy lewe kolano. I wydech, chaturanga.
Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Ostatni raz lewa strona. Wdech, lewa noga w górę, równe biodra. I wydech, lewa stopa między dłonie, wojownik pierwszy. Wdech, ramiona w górę w wojowniku pierwszym. Mocny brzuch. I wydech, wojownik drugi. Otwieramy stopę szerzej. I wdech, prawe ramię na prawą nogę, odwracamy wojownika. I wydech, Utthita Parsvakonasana, lewa dłoń na zewnętrzną stronę lewej kostki. I wdech, wojownik drugi, mocny brzuch. Zmiękcz prawe kolano. I wydech, dłonie na matę. Chaturanga, czujesz moc. I z wdechem pies głową w górę. I wydech, pies głową w dół. I z wdechem kolana na matę. Na wydechu na chwileczkę siad na piętach. Dłonie pod czoło w dziecku. Klocek pod czoło dowolną wysokością. Możesz też ustawić sobie klocek między kostkami, jeśli czujesz, że odrywasz mocno pośladki. Kilka głębszych oddechów za nami. Dancing Warrior, czyli rozgrzewka Shiva Rea z lat 90. Bardzo fajna, taneczno-winyasowa. Jest to miks tańca i jogi. Świetna rozgrzewka otwierająca biodra. Pamiętajcie, żeby zrobić przed nią jeszcze kilka zwykłych powitań słońca A, B. Mogą być powitania księżyca zmiksowane z powitaniami słońca, tak jak robię z Wami na sesjach live. Czujemy mocno rozgrzane ciało. Przed nami też będzie wyzwanie. 50 takich <laughs> Dancing Warriorów zrobimy sobie na blogu, na live'ie niedługo w ramach fat burningu przed Sylwestrem. Zostańcie tu jeszcze chwilkę, oddychając bardzo głęboko, spokojnie. Głębokie wdechy rozciągają klatkę, żebra na boki, środek pleców. Z bardzo długimi wydechami spuszczasz całe napięcie z ciała. Spróbuj uaktywnić mocniej mulabandę, czyli mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Wyobraź sobie, że zaciskasz mocno zwieracz i pęcherz moczowy. Pępek lekko idzie do kręgosłupa, aktywujemy mulabandę w pozycji dziecka, bardzo fajnie ją wyczujecie. Mocne centrum, mocny brzuch, ale oddychasz swobodnie. Przy aktywnej mulabandzie z wdechem czujesz, jak żebra rozchodzą się na boki. Rozciągasz klatkę, napełniasz płuca powietrzem.
I z wydechem żebra zsuwają się do siebie. Mula banda jest aktywna. Trzymaj mięśnie dna miednicy, mięśnie krocza aktywne. Weź jeszcze jeden wdech. Mięśnie dna miednicy, mięśnie krocza aktywne. I z wydechem ramiona do przodu, dociśnij pośladki do pięt. Z wdechem zroluj się w górę, przenieś dłonie za plecy, palce w dół do bioder. I wydech, podbródek lekko do mostka, rozciągamy klatkę. Głęboki wdech. Długi wydech, pracuj mięśniami dna miednicy, zaciskaj je. Wyobraź sobie pełny pęcherz moczowy, zaciskamy mięśnie dna miednicy, mięśnie krocza. Aktywujemy naszą mula bandę. Za chwileczkę dalszy ciąg naszej sesji. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem